Cześć! Wpadam do Was na zupełnym spontanie. Zupełnie nie planowałam tego nagrania, ale zainspirowało mnie, wiecie co? Oto. Po prostu właśnie przed chwilą przyszłam do domu, zaczęłam się przebierać i mówię, nie, no przecież to aż trudno uwierzyć w to, że moje włosy w tak ekspresowym tempie rosną. A od czego? Otóż od produktów, które stosuję od jakiegoś czasu. Są to produkty z firmy, z którą współpracuję. Tę firmę już znacie, bo już niejednokrotnie Wam ją przedstawiałam. Jest to firma Mihi. W swoim asortymencie ma cudowne produkty wegańskie i między innymi produkty do pielęgnacji włosów. Zarówno szampon, jak i maska, odżywka, olejek działający przeciw wypadaniu włosów, jak i jedyny w swoim rodzaju suplement diety, który pomaga nam w tym, aby utrzymać piękne, zdrowe włosy i mało tego, aby odrastały nam nowe włosy, tak? Czyli jeżeli my mamy żywe cebulki, tak? Tylko te włosy nam z jakichś przyczyn wypadają, ten suplement diety plus te produkty, o których wymieniłam, naprawdę wspomagają wzrost włosów, nowych przede wszystkim włosów. I to wszystko to są nowe włosy. To są takie dzidziusie, jak ja to mówię, tak? Które mi powyrastały. Także gorąco Wam polecam firmę Mihi, ale nie tylko ze względu na to, że te produkty są cudowne, ale ze względu na to, że ta firma potrafi w sposób fantastyczny nas wynagrodzić za to, że polecamy produkty innym. Jeżeli chcecie więcej informacji na ten temat, gorąco zapraszam do mnie, gorąco zapraszam Was do kontaktu, bo nie znajdziecie drugiej firmy, która w tak doskonały sposób wynagradza pracowników, daje prezenty, a jednocześnie pozwala na to, żebyśmy się pieli i spełniali nasze marzenia. Także ja zapraszam Was gorąco. Trzymajcie się, kochani.